W styczniu podjęliśmy decyzję, że będziemy przystępować do ogłoszonego przez Wojewódzki Urząd Marszałkowski programu na tak zwaną retencję. Jest to wniosek, który zabezpieczy nas tutaj w wodę i będą zlokalizowane przy ulicy Zielonej magazyny wody z punktem czerpania dla straży, a w drugim etapie będzie rozbudowana stacja uzdatniania wody i przepompowana woda z ulicy Zielonej do naszej istniejącej stacji uzdatniania wody. Ten wniosek został zlecony firmie zewnętrznej i <clears throat> został napisany i do dzisiaj musimy ten wniosek złożyć do godziny 15. W związku z tym jest wszystko przygotowane, wszystkie niezbędne dokumenty są już też przygotowane i możemy wniosek składać. Opiewa on na kwotę około 8 600 000, więc dlatego zwracam się do Państwa z prośbą o możliwość wyrażenia zgody na złożenie takiego wniosku i ewentualnie potem z wolnych środków zabezpieczenie środków na to zadanie.
Ja mam takie pytanie. Dzisiaj będzie składany wniosek, a jak jest już jakiś terminarz rozstrzygnięcia tego zadania?
Nie wiemy, bo my nie wiemy w ogóle, ile będzie wniosków. Jeżeli byłoby dosyć duże zainteresowanie tą sprawą, no to przewidziane rozstrzygnięcie tego wniosku, no to jest w okolicach czerwca, lipca. Nie wiemy, jak to wszystko się będzie tutaj, bo nie wiemy po prostu, jaka będzie ilość wniosków.
Mhm. A wysokość dofinansowania jest...
85%.
Mhm. Czyli no, gdybyśmy robili podział wolnych środków, no to trzeba też mieć właśnie na uwadze, jaką kwotę ewentualnie, żeby zabezpieczyć.
To 2,5 miliona. Tak.
2,5 miliona, tak? To też, żeby sobie...
No nie wiemy, ile będzie.
No, to jest dość znaczna kwota, prawda? Więc... Dobrze, czy jeszcze są jakieś pytania? Czy na Komisji Budżetu i Finansów też rozpatrywali Państwo? Jaka jest opinia komisji?
Również tutaj pozytywna jest opinia Komisji Budżetu. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Dobrze, skoro nie ma głosów żadnych już w tej sprawie, ja tylko powiem, że no tak myślę, tutaj chyba wszyscy wiemy, że sprawa wody, ogólnie mówiąc, jest to priorytet w naszym mieście, więc to jest jedno z takich po prostu konkretnych działań i nieodzownych, żeby coś robić w tej sprawie, więc myślę, że tutaj należy próbować i składać takie wnioski dofinansowania.
Dziękuję bardzo. Ja odczytam projekt tej uchwały. Jest to uchwała numer 12/97/2025 w sprawie upoważnienia burmistrza miasta Mszana Dolna do złożenia wniosku o dofinansowanie oraz wyrażenia woli zabezpieczenia środków na realizację zadania objętego wnioskiem. Rada Miejska w Mszanie Dolnej uchwala co następuje. Paragraf 1, ustęp 1. Upoważnia się burmistrza miasta Mszana Dolna do złożenia wniosku o dofinansowanie przedsięwzięcia pod nazwą Poprawa gospodarki wodnej poprzez rozwój retencji w Mszanie Dolnej w ramach programu Fundusze Europejskie dla Małopolski 2021-2027. Ustęp drugi. Wyraża się wolę zabezpieczenia środków niezbędnych na realizację projektu w przypadku otrzymania decyzji o przyznaniu dofinansowania, o którym mowa w ustępie pierwszym. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi miasta Mszana Dolna. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Bardzo proszę o zagłosowanie. Przechodzimy do głosowania nad tym projektem uchwały. Kto z Państwa jest za, kto jest przeciw, kto się wstrzymał? Bardzo dziękuję. Głosowało 13 radnych, 13 głosów za, 0 przeciw, 0 wstrzymujących się. Uchwała została jednogłośnie podjęta.